Czwartek, trzeci tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z księgi proroka Jeremiasza dowiadujemy się o tym, jak bardzo nie chce słuchać naród Izraela Pana Boga. Pan Bóg prosił ich, czy mówił im, dał im jedno przykazanie: słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Co oni jednak robią? Nie usłuchali, nie chcieli nawet słuchać. Poszli za zatwardziałością swych przewrotnych serc, obrócili się plecami, a nie twarzą. Więc co robi Pan Bóg? Posyła im proroków. Nieustannie posyła proroków od dnia, kiedy ich wyprowadził z niewoli egipskiej. Co oni wtedy robią? Nie nadstawiali uszu, nie usłuchali, uczynili twardym swój kark, stali się gorsi niż ich przodkowie. Przedziwne czytanie, bo pokazuje, że człowiek może odrzucić nawet proroków. Człowiek może odrzucić nawet tak świetnych proroków jak Jeremiasz. Że człowiek może odrzucić głos Pana Boga, może odrzucić. Jest jakiś taki przewrotny, można powiedzieć, zły, uparty, do tego stopnia, że nawet nie chce widzieć Pana Boga w swoim życiu. To odwracanie się plecami do Pana Boga jest niesamowicie symptomatyczne. Przecież człowiek biblijny tęskni za Bogiem, szuka Jego oblicza, smuci się, kiedy Pan Bóg to oblicze zakrywa, a jednak są tacy ludzie, którzy się cieszą, że nie ma Pana Boga, cieszą się, że Pana Boga nie widzą. Wszystko robią, żeby Pan Bóg im nie przeszkadzał w życiu. Człowiek jest zdolny powiedzieć, odrzucić nawet słowo samego Pana Boga. My często zwalamy na to, że albo prorocy są źli, albo ewangelizatorzy są źli, albo księża są źli. Gdyby byli święci, to po prostu to ludzie by inaczej słuchali. To prawda, że w wielu wypadkach by inaczej słuchali, ale to też prawda, że w wielu wypadkach, nawet jeśli będziesz tak święty jak Jeremiasz, to i tak uparcie zrobią sobie po swojemu. Psalmista pokazuje jeszcze inny stopień zatwardziałości, bo u Jeremiasza to jest jakby zatwardziałość, że nie wierzę prorokom, nie wierzę w to, co oni mówią o Panu Bogu. A tutaj jest nie wierzę nawet sobie, nie wierzę. No bo wyszedłem z niewoli egipskiej, widziałem, jak Pan Bóg przeprowadził nas przez Morze Czerwone, widziałem plagi, widziałem cuda, widziałem mannę, przepiórki, a jednak i tak się upieram i wystawiam Pana Boga na próbę. Gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Niech nie twardnieją wasze serca jak Meriba. Oby wasze serca nie były tak jak waszych ojców, bo oni nawet chociaż sami w życiu doświadczyli wiele dobra, chociaż sami doświadczyli wiele dobra, no to jednak i tak mnie kuszą, czy tak mnie próbują. To wystawiać na próbę, czy kusić, to chodzi generalnie o to, że jakby sprawdzam, nie wierzę, że Pan Bóg jest doskonały i sprawdzam, czy jest doskonały. Uważam, że no, mógłby być jeszcze bardziej doskonały. To jest jakaś taka niewiara fundamentalna w Boga i zaskakujące jest to, że robi to człowiek, który Boga doświadczył.
Popatrzcie, jak zostaliśmy stworzeni. No wszystkie zwierzęta, rośliny żyją tak, jak im Pan Bóg nakazał, tylko my żyjemy po swojemu. Mamy swoje prawa, swoje zasady. Natomiast w tej wolności potrafimy się przeciwstawić nie tylko temu, co o Bogu mówią najbardziej święci ludzie, to nawet temu, co myśmy własne swoje po prostu doświadczenie mieli. A jednak robimy przeciwko temu doświadczeniu. Ewangelia opowiada o wyrzuceniu złego ducha, potem o dyskusji, czy to Jezus wyrzuca mocą Belzebuba, czy nie. I jest w tej Ewangelii jakiś taki motyw, można powiedzieć, siły, że kto kogo może wyrzucać, kto jest silniejszy, kiedy gospodarza domu można wejść do domu i po prostu związać i wygrać. Wtedy, kiedy się ma po prostu większą siłę. Stąd w życiu problemem jest to, że nie dziwimy się, że są różne siły, bo i szatan jest siłą, ale po jakiej stronie staniemy, bo ostatecznie siłą największą jest zawsze Pan Bóg. Kto nie jest ze mną, kończy się Ewangelia, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Że jeżeli nie będę za Chrystusem, to ja będę musiał być po stronie takich sił, które rozpraszają. Jeśli nie będę za Chrystusem, to będę po stronie takich sił, które są przeciwko Chrystusowi. Że tu jest rzecz szalenie ważna, żebym ja trzymał się tego, który jest wszechmogący, który jest najsilniejszy. Wtedy poradzę sobie z siłami, które są słabsze, ale które również są mocne. Naszym zadaniem w życiu czy zmartwieniem nie jest to, że spotykamy wiele złych duchów, czy wiele złych sił, które na nas się zwalają, ale naszym zadaniem jest być blisko Boga. Być blisko Boga, który ma taką siłę, która jest siłą przewyższającą każdą inną moc i każdą inną niemoc. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.